Witajcie kochani, jak się potoczy ta relacja pomiędzy mną a tą osobą, o której myślę. Zrobimy sobie może kwiecień i maj. Wybierzcie sobie obiekt, czekoladkę lub takie jajo słodziutkie. I teraz zrobię dla czekoladki, dla numeru jeden, jak potoczy się ta relacja. Dziękuję kochani za to, że jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze. Bardzo mi miło, że mogę Wam pomóc, pomagać, że przychodzicie na prywatne sesje do mnie, że mi ufacie przede wszystkim. Ja jestem razem z Wami, tutaj również chcę Wam pomóc najbardziej jak potrafię. Moje dary i talenty są tutaj, kochani, dla Was, więc zapraszam serdecznie. A teraz już patrzę dla numeru jeden, jak potoczy się Wasza relacja, co będzie dalej w przeciągu kwietniu i maju. E, kochani, e, w sumie powiem tak. Jeżeli jesteście e, w takim dystansie e, i nie macie ze sobą e, za bardzo kontaktu, to góra tutaj pokazuje, że będzie powrót. Będzie powrót, będzie jakby spotkanie wasze. Na razie na poziomie takim seksualnym, ale również takim duchowym, czyli tutaj anioły bardzo chcą, żebyście się razem spotkali, żebyście razem doświadczyli znowu spotkania ze sobą, żebyście coś przemyśleli, żebyście wrócili do spraw z przeszłości, ale chodzi w kontekście rozwiązywania tych problemów z przyszłości, tak? To jest wszystko karmiczne, duchowe, więc tutaj trzeba jakby ponaprawiać na spokojnie to, co nie grało u Was w przeszłości. Kochani, również jeżeli ta osoba wróci, uważajcie na kłamstwa tej osoby, uważajcie, um, może bym powiedziała, um, zapalcie sobie taką jeszcze tutaj czerwoną lampkę w razie czego, jak wróci właśnie, żebyście też za bardzo, um, um, za bardzo od razu tej osobie nie ufali, dajcie jej się wykazać, czy będziecie razem. Tak, będziecie razem. Ta osoba jakby zdecyduje się otworzyć serce i drzwi do nowego, do nowego i tutaj Wy także otworzycie te drzwi. I jest karta, że będziecie razem jak najbardziej, że dacie sobie szansę. A widzę fajne wakacje, fajna podróż yy, razem spędzona, razem przebywanie.
Właśnie w okolicach nawet wakacyjnych. Wiem, wiem, że miałam kwiecień, maj, ale też mi tu wakacje już są pokazane i to wszystko będzie powoli w tej relacji naprawione i uleczone. Tutaj kobiety będą myśleć o zajściu w ciążę, o założeniu rodziny z tą osobą, o transformacji swojego serca, o transformacji swojej duszy, o tym, żeby też dać szansę i, i rozwinąć swoje skrzydła. Tutaj nie, nie powtarzajcie błędów z przeszłości, żeby po prostu ta, żeby znowu te karmiczne wszystkie problemy nie wróciły do Was. U, u tego mężczyzny pokazany jest, że jak najbardziej chce się z Wami spotkać, przylecieć, przyjechać, z Wami pobyć. E, tutaj on też musiał niestety, stety <laughs> urosnąć w energii i potrzebował do tego czasu e, i dojrzałości, aby cokolwiek mógł sobie zrozumieć i, i wykwit, e, musiało w nim rozkwitnąć te ziarenko tej dojrzałości u niego. Ale teraz już wie, co ma robić. Teraz będzie chciał pod, pod, podążać drogą właśnie światłości, prawdziwości tego związku i prawdziwości tej relacji. Więc kochani, gratulu-, gratuluję dla jedynki, dla tej czekoladki, bo piękne karty transformacji i odbudowy relacji i związku. Bardzo ładnie to wygląda i oby tak też było pięknie dla jaja. I zobaczymy dla jajeczka czekoladowego, dla związków i relacji, okolice mm, kwiecień, maj. No tu już jest jakby mm, troszeczkę więcej problemów, bo góra mówi właśnie, jak było w jedynce, fajnie ta, ta osoba się pouzdrawiała, to ta niestety nie przerobiła tej lekcji karmicznej i znowu jak powróci, znowu będzie te same błędy popełniać. Niestety, góra mówi, czy jest szansa, żebyście był, byli razem? Mała. Mała. Ja nie widzę tutaj, um, oprócz komunikacji jakiejś tam e, es em esowej e, i chemii dość do siebie, nie widzę, żeby ta osoba e, tutaj, um, albo nawet jak wróci, to wróci na chwilę i znowu e, ucieknie. Ona nie jest absolutnie gotowa. Tu została albo skrzywdzona, albo boi się w ogóle jakiejś, bym powiedziała, relacji. Ale oczywiście jest gotowa na spotkania z Wami Takie przelotne, takie romansowe, jakieś randki, jakieś takie spotkania nocne, jakieś wyjścia. Tak, jak najbardziej jest otwarta na to, bo macie chemię, pożądanie do siebie. Niestety nie widzę tutaj um, przyszłości w tej relacji, um, bo ta osoba nie przerobiła po prostu nic. E, Góra mówi, idźcie w nowe. Dosłownie, zostawcie to, tą relację, idźcie w nowe, podążajcie w nowe, podążajcie w coś lepszego, w coś spokojniejszego. Tutaj czeka na Was fajna osoba, jeszcze chwilę i ona się pojawi. Ja bym nawet powiedziała, do maja już powinna się pojawić u niektórych z Was osoba przeznaczona Wam, która, przy której rozwiniecie swoje skrzydła i, e, i po prostu się uzdrowicie emocjonalnie, uzdrowicie swoje rany. Tu było za dużo nieporozumień, za dużo ktoś się wtrącał w tej relacji. I wy wiecie, że te plotki, to wszystko nie było tak naprawdę potrzebne. No i zburzyło to, co zburzyło. Mogła być też relacja trójkowa jak najbardziej w karcie, w, w rozkładzie numer dwa. Ale góra mówi, coś nowego jest przy Was. Coś nowego, coś transformującego, coś, co będziecie się radować, cieszyć, ale musicie, no niestety, puścić tą relację. Ona musi odejść, bo tu nic z tego tak naprawdę nie będzie. Możecie się komunikować jak najbardziej, ale jak pytałam o stały związek, to karty pokazują nie. Pamiętajcie, kochani, że to jest rozkład ogólny, tutaj się nie załamujcie, możecie zawsze przyjść do mnie na rozkłady prywatne, na moje widzenie również intuicyjne, które robię, robię przez video online dla tych, którzy chcą, dla tych, którzy nie chcą. Mogę tutaj stawiać karty i z Wami rozmawiać przez telefon, więc tutaj wybierajcie sobie taką opcję, jak Wam pasuje, kochani. Tutaj możecie kontaktować się przez WhatsApp, przez mail, który Wam zawsze podaję. No i trzymam naprawdę kciuki, abyście byli szczęśliwi i, no, i transformowali się w obydwu związkach, w obydwu takich rozkładach tutaj, jak, jak najlepszą wersją siebie pokazali i byli po prostu szczęśliwi. No i latali tak wibracyjnie, energetycznie, tak kolorowo, jak, jak właśnie motyl. Pozdrawiam, kochani. Całusy. Jasnowidz Anna.